Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy przeglądać sobie kolejny nowy motyw. Oczywiście <clears throat> ja oczywiście mam jak zwykle szybki zapłon i oceniam go w niedzielę, więc yy, no cóż, takie życie, no dobra. Najpierw sobie może ocenimy pakiet, tylko moment. Ja bym ogólnie za niego dała nawet i dziesięć. W sensie ta torba, nie wiem, czy mi tak pasuje do, do tego pakietu, ale w sumie I D K nie wiem, nie mam do niej jakichś większych zastrzeżeń, ale no. I włosy w ogóle mega ładne, bardzo ładny. Ten pakiet jest, daję za niego dziesięć. I dobra, i pokażę jeszcze tutaj oczywiście, że koła są jak zwykle takie stare i tutaj gdzieś doklejam chyba trzecią część zadań już.
U W.
Już wszystkie są zrobione ogólnie, ale ja tam gdzieś mam screen, no to dokleję. Dobra, teraz oceniamy sobie tło tego motywu. To chyba takie tego. Taka chatka w lesie, co, to coś takiego chyba to ma być. Znaczy tak, no w lesie, tak, no nie wiem, przy plaży i taka. Tiki Beach, okej. Eee, generalnie w sumie mega pomysłowe to jakby I D K mogę dać dziesięć. Nawet ładne. No. Dużo owoców ma też ogólnie, nie wiem. Dobra, to niech będzie dyszka. Wyjątkowo niech będzie. Chociaż ja chyba często daję za sto dziesięć. Dobra, teraz rzeczy. To już się powtarza? Wytyfy to było w tym roku już nawet. Ej, to jest piękne. Boże, podoba mi się to. Chciałabym takie coś w pokoju. Ej, a może w sumie ustawię to sobie kiedyś. Będę miała lagat, skąd ja to mam pewnie, ale dobra, I D K. Eee, jedna strona jest? Tak. No to za rzeczy może taka dziewiątka? Eee, chyba dziewiątka będzie najlepszą propozycją. No bo nie wiem, to jest odtwarzane na przykład, ale ogólnie dużo jest ładnych rzeczy, takich pomysłowych przynajmniej. To chyba też jest odtwarzane już, więc ale dobra. Już się nie czepiam tyle. I same deski to jakieś też dwie, a przynajmniej, nie wiem, dobra, dziewięć albo osiem i pół, dobra, może osiem i pół. Mm, animacje.
Co to za animacja? O, nie mogę, piękna. O mój Boże, słoneczko moje. Piękne jest. Kochałem kiedyś tą animację. Ej, to, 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 to. Nie, dobra, już myślałam. Ej, ktoś mi już zdążył wysłać. Widzicie, że ja to w niedzielę nagrywam, kurde. Ktoś mi już to zdążył nawet wysłać, nie mogę z siebie. No dobra, I D K. <clears throat> Eee, no i dobra. Taki fotelik z, z piciem. Eee, no to wiecie co? A może raz dajmy dziesięć za animację. Wy też wiecie, co to za osoba mi daje grafy. Dobra, dzie dobra dziesięć. Dobra, niech będzie dziesięć już teraz. Dobra, ta animacja nie wiem, czy taka fajna, ale dobra, I D K może już być. Już ta dziesiątka <laughs> dzisiaj. Nigdy nie daję prawie z animacji dziesięć, także no. E, o mój Boże, jakie ładne ubrania tu dali. Ej, lol, jakie ładne. Chyba pewnie odgrzewane, ale... Ej, włoski jakie fajne. Fajne takie. A dobra, może niezmienione. Nie wiem, I D K najwyżej przetworzę. Bo już I D K naprawdę. Ej, te ładne buty, mój Boże. Ej, ten motyw to taki, taki dla mnie to raczej. Eee, kiecka no. No to chyba za ubranie dzisiaj... Po... A, no... Dobra, dziewięć i pół będzie już, bo... Ej, nie, to jest... Nie, nie, sorry, sorry, to jest co innego. Sorry, to co innego jest przecież jedno i drugie. Nie, bo jedno jest na rękę, a drugie na szyję, tylko że jedno ściąga drugie, więc jakby I D K. I D K, dobra. Boże, czy to są te buty? Nie, to nie są te buty. To nie są te buty z Jadamenty, co były w zeszłym roku takie drogie. Dobra. To sobie też dodajmy, może tak, też takie ładne dosyć. Ja nie wiem, cokolwiek dodaję, żeby tutaj... Dobra, jeszcze to. Ej, to już jest powtórka, nawet... No dobra, dziewięć i pół i tak daję. Bo to już było, kurde. Nawet w tym roku. Ja rozumiem, jak coś jeszcze z zeszłego roku dodaję, ale... Bez przesady. To było trzy motywy temu. Albo dwa. No i do... Ej, aha. Dobra, to to też sobie dodajmy. Ładne. Dobra.
Dobra, jedną... Ej, w sumie jakiś bonus dali, bo jakby pięć stron, tylko że na tej piątej jest tylko jedna rzecz, ale dobra, I D K. Dobra, możemy jeszcze pododawać to na przykład. To jest mega ładne. To. Ewentualnie. Dobra. To takie dziewięć i pół chyba za to, bo ja coś nie, co ja tam chciałem. A, no bo ta jedna, ta jedna rzecz, dobra, bo się powtórzyła, dobra. dziewięć i pół, dobra, widzowie. To w tym motywie chyba wszystko oceniłam. Życzcie mi siedemnastego levela na następnej ocence, bo... Bo już niedużo brakuje w sumie. Dobra, nieważne. Dobra, to dziękuję za oglądanko i życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedy to tam wrzucę, no. Pa, pa, dziękuję, pa, miłego dnia. <laughs> Nie wiem, dobra, pa.